Rozmowa dnia w Radiu Wrocław.
No więc dzisiaj będzie, proszę Państwa, o polityce, będzie o metrze, będzie o tym, co wydarzy się w najbliższym czasie w Sejmie. Mam nadzieję przynajmniej, bo nasz zapowiadany gość Mateusz Masłowski, członek Rady Naczelnej P S L, jest już w studio. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Filip Marczyński przed mikrofonem, to także dyrektor Dolnośląskiej Służby Dróg i Kolei i to w odpowiednim momencie również zagra tutaj w naszej rozmowie, ale panie y, dyrektorze, czy to, że partia ma tak niskie poparcie i wybiera urzędującego prezesa z poparciem takim, no, trochę wywołującym uśmiech, dziewięćdziesiąt dziewięć procent głosów, nie jest zaskakujące trochę?
Dobrze, czekam.
Nie toczy się tam żadna dyskusja?
Niestety umiarkowane poglądy, takie podejście gospodarcze, zdrowe centrum w czasach polaryzacji nigdy nie będzie na topie. Ja bym do końca, ja bym do końca się nie przywiązywał do sondaży, bo jak wiemy, w poprzednich wyborach sondaże mówiły co innego, wydarzyło się inaczej.
To, to trzeba zmienić. <laughs>
Natomiast nie chciałbym, żeby nasze pomysły na infrastrukturę, między innymi pewnie temat metra, który za chwilę wybrzmi, był łączony z poparciem.
Mhm.
My, my, my naprawdę my mamy kilka ciekawych pomysłów dla Polek i Polaków w tych czasach, które są dzisiaj, w czasach wojny hybrydowej. Wczoraj akt dywersji na linii kolejowej Warszawa-Lublin. To daje do myślenia i myślę, że jest bardzo aktualne w kontekście to, tego, o czym będziemy rozmawiać.
Daje do myślenia, oczywiście, że daje do myślenia, ale ja bym chciał jeszcze o sytuacji politycznej porozmawiać, no bo to poparcie waszego partnera z trzeciej drogi, czyli Polski dwa tysiące pięćdziesiąt na minimalnym poziomie, wasze poparcie na minimalnym poziomie każe wierzyć, czy każe spostrzec, że umiarkowane centrum nie jest w tej chwili na topie politycznym zdecydowanie. Ludzie potrzebują jakichś bardziej wyrazistych y, propozycji.
Jeżeli przywiązywalibyśmy się do sondaży, to rzeczywiście tak, natomiast przypomnę, że P S L jest drugim co do wielkości.
Wiem, wiem, sto dwadzieścia lat.
Nie, nie, nie mówię teraz o, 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 o latach, sto trzydzieści nawet, natomiast jest drugim co do wielkości klubem koalicji rządzącej, więc wyborcy w ostatnich wyborach parlamentarnych zadecydowali inaczej, więc to tak nie jest do końca.
Nawet.
Sondaże mają niestety, mówię niestety, kreować politykę, kreować rzeczywistość. Te sondaże, które się pojawiają, one sprzyjają dwóm blokom politycznym i tak naprawdę uświadamiają nas, że ten start z osobnej listy jest bezsensowny, a on ma jak najbardziej sens, ponieważ gdyby nie osobny start list trzeciej drogi w ostatnich wyborach parlamentarnych, nie rządzilibyśmy dzisiaj razem i rządziłby dalej PiS i obóz Zjednoczonej Prawicy.
A nie sądzi pan, że, to znaczy pytam właściwie inaczej, czy, czy dzisiaj za, zaryzykowalibyście start z osobnej listy przy tych sondażowych wynikach?
Prezes Kosiniak-Kamysz na sobotnim, na sobotnim zjeździe zapowiedział, że w najbliższych wyborach parlamentarnych Polskie Stronnictwo Ludowe będzie szło z własnej listy i zaprasza wszystkie środowiska samorządowe, ale nie tylko, do zrobienia wspólnej listy takiego umiarkowanego, zdrowego centrum, które będzie przede wszystkim kreować dobre pomysły dla Polski, będzie to merytoryczną opcją.
Ale P S L ma też opinię takiej partii hamulcowej na drodze do zmian związanych z pewną obyczajowością. Choćby tutaj weźmiemy pod uwagę kwestię związków partnerskich. E, o, bardzo opornie to idzie cały czas, chociaż podobno jakieś porozumienie jest, ale go jeszcze nie mamy na papierze, jak rozumiem, tak, nie mamy przegłosowanego. No i to nie pomaga, bo przecież w tych ostatnich wyborach, to znaczy nie moja sprawa oczywiście, jakie państwo mają poglądy, ale w ostatnich wyborach ta kwestia związana z poluzowaniem tych właśnie spraw była niezwykle istotna i ta koalicja szła z hasłami właśnie takiego poluzowania. I teraz ludzie widzą, nie robią tego i to jest problem.
Zgadza się, tylko to nie jest nasz problem. Z takimi hasłami szła koalicja, panie redaktorze, jeśli mogę, z takimi hasłami szła Koalicja Obywatelska oraz Lewica.
Wasz, wasz, to jest wasz problem. Proszę.
To jakby nigdy nie był projekt Polskiego Stronnictwa Ludowego. Jeżeli chodzi o naszą partię, my mamy taką zasadę, że w sytuacji, kiedy projekt ustawy tyczy się światopoglądu, to mamy tak naprawdę nie ma dyscypliny partyjnej, czyli każdy może zagłosować zgodnie ze swoim sumieniem. Nie jest tajemnicą, że większość członków naszej partii to są osoby o poglądach prawicowych, tak więc tak to wygląda. Ja czekam na projekty w, tej, w tej sprawie właśnie tych środowisk lewicowych, ponieważ P S L przedstawił projekt właśnie ustawy o statusie osoby najbliższej, który jest niejako kompromisem. Kompromis cechuje się tym, że jest niezjadliwy do końca dla każdej ze stron, natomiast jest tym kompromisem.
Mhm.
I o to właśnie chodzi, żeby łączyć, a nie dzielić.
Czyli krótko mówiąc, nie poluzujecie trochę, jeśli chodzi o to?
To nie były nasze hasła. Niech środowiska, które głosiły te hasła w wyborach, niech one zaproponują i niech znajdą do tego większość.
Tak, ale wie pan, że...
My
Ale wie pan, że jesteście w tej chwili postrzegani jako jedno, jako koalicja piętnastego października yy, i w takim pojęciu yy, wyborców nie dowozicie, jak to się teraz modnie mówi.
Nasi wyborcy w dużej mierze wybrali nas nie z tego powodu, że proponowaliśmy właśnie takie rozwiązanie, tylko z powodu innych rozwiązań, między innymi gospodarczych. Wie pan, o światopoglądzie zawsze możemy rozmawiać i, i powiem szczerze, że w kontekście tego, co się dzieje, do, dokładnie, po pierwsze do niczego nie dojdziemy, a moim zdaniem to jest bardzo mocny temat zastępczy.
I donikąd nie dojdziemy, prawda? Może i tak. W każdym razie wydaje mi się, że to jest jeden z powodów tego niższego poparcia dla P S L u i dla Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, bo tak naprawdę kto głosował na was, nie wiadomo, bo głosowało się na trzecią drogę.
Ja jestem przekonany, że za dwa lata będziemy w stanie się rozliczyć z wyborcami z tego, co zrobiliśmy, a między innymi właśnie z takich innowacyjnych i racjonalizatorskich pomysłów jest właśnie projekt metra w sześciu największych miastach Polski, później docelowo w dziesięciu.
I do niego przejdziemy teraz, bo P S L miał kiedyś taki pomysł, żeby wzmocnić swoją pozycję w miastach, prawda? I wydaje mi się, że trochę skończyło się to na tym, że nie udało się wzmocnić pozycji w miastach, za to nieco utracił na rzecz Prawa i Sprawiedliwości pozycję na wsi P S L. Czy to jest kolejny z takich pomysłów?
Ja dzisiaj przyszedłem do studia z pomysłem i, i z takim nastawieniem, że będę mógł merytorycznie przedstawić przede wszystkim za, bo przeciw jest mało albo ich nie ma, na temat <laughs> infrastrukturalnego pomysłu metra we Wrocławiu. Ja bym nie chciał łączyć tych spraw z polityką.
Proszę bardzo.
Naprawdę. Ja wczoraj byłem w telewizji, były wszystkie środowiska polityczne. Powiedziałem jasno, proszę was, zróbmy coś dobrego dla Wrocławia. Jeżeli są środki, jest pomysł na stole, poprzyjmy go wspólnie, nie patrząc, czy jesteśmy z Prawa i Sprawiedliwości, z Lewicy, z Razem, czy z, z P S L-u. Więc ja bym tego nie łączył z poparciem. Nasze pomysły, pomysły takie jak właśnie metro, nie mają na celu nagle zrobić potęgi z P S L-u w miastach, tylko po prostu zrobić coś dobrego.
No ale panie y, dyrektorze, no jest taka kwestia, że my tutaj widzimy we Wrocławiu, że trudno jest zbudować tramwaj na Jagodno, prawda? A pan o metrze mówi.
No trudno jest zbudować tramwaj na Jagodno, dlatego że mamy kolizję po drodze. Metro ma tą przewagę właśnie, o której e, chciałbym wspomnieć, że jest e, bezkolizyjne. Nazwijmy to metro, tunel średnicowy w centrum Wrocławia. Naprawdę ja bym się do tej nazwy nie przywiązywał. Cała idea jest bezkolizyjnego ruchu, gdzie nie mamy skrzyżowań, nie mamy przejazdów, które właśnie są generatorami opóźnienia i, i tak naprawdę problemów.
Nie no, wiemy co to metro, ale no, metro to metro.
No chyba nie do końca.
Czemu pan mówi o... Nie no, dlaczego? Byliśmy w różnych miastach i wiemy. Pod, pod ziemią pociąg jeździ wtedy.
Nie musi pod ziemią, chodzi o ideę bezkolizyjną, natomiast chodzi o taką nazwę handlową. Metro jako, jako właśnie, jako na właśnie ten, ten podziemny transport, który...
No nie, ale ta nadziemna to jest zwykle się to nazywa kolejką dojazdową czy czymś takim, prawda?
No właśnie tych nazw jest wiele, nie ma nazwy własnej, ponieważ nie wszędzie metro jest pod ziemią, to jest ciekawostka. Natomiast już odnosząc się do kazusu Wrocławia, my mamy bardzo bogatą e, sieć kolei, tylko ona niestety nie komunikuje centrum, nie komunikuje potężnych generatorów ruchu. Mamy e, tak, e, tak ważne węzły jak Dworzec Świebodzki, Dworzec Główny, które nie są skomunikowane, rynek, e, Plac Grunwaldzki. E, te miejsca, e, mówię jakkolwiek bezkolizyjnie, a nie...
To znaczy kolejowo mówi pan, tak? Czy... No tak, no są ulice.
Są ulice, tylko ulice, ulice mają, się korkują właśnie i to jest ten problem.
Się korkują.
A ten tunel, tunel średnicowy, który by łączył te wszystkie przystanki, byłby jedyną bezkolizyjną alternatywą. Ja mam tutaj, tutaj mapę. U pana wczoraj w rozmowie padła, padła taka deklaracja i słowa, że metro we Wrocławiu jest bezsensowne, ponieważ mamy bardzo gęstą siatkę kolejową. Rzeczywiście, jak widzicie państwo, na mapie ta siatka kolejowa jest, tylko ona nagle magicznie w tym centrum się kończy.
Tak, goście o tym mówili.
I właśnie
Oto ja państwu obiecuję, że my tą mapkę dzisiaj na stronie internetowej naszej umieścimy.
super.
Będzie można sobie to przemyśleć jeszcze, ale proszę opowiadać.
I naszym pomysłem jest właśnie, żeby to centrum wzbogacić o podziemny korpus komunikacyjny, który będzie połączony z istniejącymi liniami kolejowymi, które mamy we Wrocławiu i musimy korzystać z ich dobrodziejstwa. Dworzec Świebodzki, który tutaj widzimy, który w roku, do roku dwudziestego dziewiątego ma e, przejść modernizację i mamy z niego korzystać, jest dworcem tak zwanym czołowym, czyli ruch na nim się kończy. To jest wielki problem tego dworca, ponieważ on komunikuje tylko zachód Wrocławia i zachód aglomeracji województwa dolnośląskiego.
Czyli byśmy schodzili na dół, tak, na tym dworcu Świebodzkim i jechali dalej w kierunku, powiedzmy, wschodnim, północnym, nie wiem.
Przed Na, na dojeździe do dworca Świebodzkiego należałoby zejść powoli tunelem na minus jeden. Na dworcu Świebodzkim oczywiście zrobić taki, takowy przystanek i połączyć dworzec Świebodzki, rynek, dworzec główny z innymi e, liniami kolejowymi, na przykład linią kolejową na, na Długołękę. Wtedy uzyskalibyśmy bezkolizyjny korpus w centrum, który pozwoliłby komunikować tak naprawdę bezkolizyjnie całe miasto. I do tego bardzo ważną inwestycją jest inwestycja, która jest tutaj zaznaczona e, e, kreskami, czyli połączenie magistral kolejowych linii dwieście siedemdziesiąt pięć i dwieście siedemdziesiąt cztery i wykonanie tak zwanej,
Proszę przez omówienie, jesteśmy w radiu jednak.
tak zwanej łącznicy na lotnisko, czyli połączenie tych dwóch magistral e, i tak naprawdę pośrodku tego połączenia przystanek na lotnisko.
Mhm.
Wrocławskie lotnisko w olbrzymim tempie się rozrasta. Teraz wielka inwestycja ponad dwa miliardy złotych, też w tak zwanym dual use, gdzie ten projekt metra przede wszystkim, a przynajmniej w połowie, ma spełniać takie założenie, bo przypomnę, że podczas konfliktu na Ukrainie w metrze kijowskim, czyli aglomeracji około trzymilionowej, na stałe znalazło schronienie około dwunastu tysięcy osób, a w czasach tych najgorszych, tych nalotów dronowych i, i, i tej wielkiej próby, tymczasowo nawet siedemdziesiąt tysięcy.
No tak, bo tak jak pan mówił słusznie, potrzebne nam są schrony, ale właściwie trudno budować schrony, które mam nadzieję, że nigdy się nie przydadzą lub, no krótko mówiąc, nie wiadomo by było, co z nimi zrobić, prawda? W czasach pokoju, tak?
Zadajmy sobie pytanie, czy lepiej wybudować schrony, które jeżeli na szczęście, wszyscy w, w to wierzymy i mamy taką nadzieję, będą czasy spokojne, będą nie, stały niewykorzystane, czy zbudujmy schron, który będzie jednocześnie korpusem komunikacyjnym w centrum miasta? Dla mnie odpowiedź jest prosta.
No dobra. Dobra, panie dyrektorze, Wrocław ma budżet, bo powiedzmy na poziomie dziewięciu miliardów złotych w przyszłym roku, tak to będzie wyglądało.
Około dziesięciu, tak.
No. Deficyt budżetowy tam gdzieś kilkaset milionów, bliżej miliarda. Pół, kilome- pół miliarda kilometr metra, tak? pięćset milionów kilometr metra. Że tak się wyrażę na gotowo, po handlowemu powiem?
Dokładnie tak, około. Na gotowo, dokładnie tak, na gotowo.
Czyli ile tych kilometrów tu by musiało być?
Z moich takich wstępnych analiz na pewno trzeba byłoby to poprzedzić dokładnymi analizami i studium wykonalności.
No jasne, ale
Jeżeli chodzi o ten ścisły, o, o ten korpus komunikacyjny w ścisłym centrum, to jest około jedenastu do dwunastu kilometrów.
tyle by trzeba było metra we Wrocławiu, tak?
Dokładnie.
Czyli mamy tutaj no, sześć miliardów, tak?
Około sześć miliardów.
Z sześciu zawsze robi się dziewięć, więc yy, <laughs> zawsze, zawsze.
Nie zawsze. Ja mam inne doświadczenia, ja mam inne doświadczenia z Dolnośląskiej Służby Dróg i Kolei, bo my zakładamy kosztorysy o wiele większe. Przykładem jest obwodnica Obornik dwieście pięćdziesiąt milionów, a po otwarciu ofert osiemdziesiąt pięć. Więc czasami jest ta miła niespodzianka i moim zdaniem w tym roku dwudziestym piątym, dwudziestym szóstym trzeba z tej miłej niespodzianki skorzystać.
No tak, to słyszałem, że jest taki dobry okres. Kto za to zapłaci, za to metro?
Pan premier Kosiniak-Kamysz zapowiedział, że mamy środki z obronności, mamy środki z K P O, które wspomogłyby budżety lokalne, ponieważ doskonale wiemy, że taka inwestycja wielomiliardowa, o której pan wspomniał, nie jest na na budżety samorządów.
No z, z całą pewnością, ale tutaj widzimy tak, Łódź, w Łodzi coś tam zaczęli budować, ale się domy zawaliły, nie?
W Łodzi to się dzieje. Zawaliły się dokładnie.
No i tutaj mamy przestój Kraków, Wrocław, Poznań, Gdańsk, Białystok i Lublin. Białystok to jest w ogóle miasto niewielkie w tym gronie, więc... Ale zostawmy Białystok. To...
Bardzo się cieszę, że pan o tym wspomniał, bo Białystok to jest około trzystutysięczne miasto. My mamy ten taki kompleks tego metra jako tylko środka transportu przeznaczonego dla Warszawy, dla stolicy, a w innych krajach wygląda to do zgoła inaczej. Dla przykładu w Hiszpanii Bilbao, kraj Basków, miasto około trzystutysięczne, trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Posiada, panie redaktorze i szanowni państwo, trzy linie metra o łącznej długości pięćdziesięciu bodajże siedmiu, z tego co pamiętam, kilometrów. I jakoś to tam funkcjonuje, jakoś nikt nie protestuje, że w Bilbao nie powinno zostać wybudowane kiedyś metro albo powinno zostać zlikwidowane. To się na świecie dzieje.
Czyli jeszcze raz, konstrukcja tego metra taka, że około dwunastu kilometrów pod ziemią w centrum i potem to wychodzi na zewnątrz i jest ewentualnie do wykorzystania, tak?
I komunikuje, komunikuje kilka, kilka kierunków, tak abyśmy na przykład mogli zrobić e, trasy Długołęka lotnisko, na przykład Bielany Wrocławskie czy Partynice lotnisko, że częściowo w dużej części, dwie trzecie trasy jest trasą naziemną kolejową i to centrum, które jest obarczone tym ruchem kolizyjnym i tymi komplikacjami, jest właśnie podziemne.
Mhm.
To nam daje duży uzysk, no bo przyjmijmy sobie taką sytuację, że z każdego miejsca w aglomeracji wrocławskiej byśmy mogli dojechać do lotniska w około trzydzieści czterdzieści minut. No czy ktokolwiek wtedy odważyłby się jechać samochodem?
Pewnie nie, rzeczywiście, ale proszę mi powiedzieć tak już całkiem szczerze, jak to z czasem mogłoby wyglądać? Ile to musiało trwać? Bo
Panie redaktorze, od początku, ja mówię bardzo szczerze, nie ukrywam, że to metro traktuję mocno ambicjonalnie i ja wiem, że wrocławianie, niektórzy wrocławianie mogą wyśmiać ten pomysł, bo o tym się mówi już bardzo dużo w naszym mieście.
potem się powiedziało, że po powiedziane zostało, że się nie da.
Natomiast to nie jest prawda.
Koniec, kropka.
To, to nie jest prawda, dementuję to, nie chcę e, oceniać tych, co te słowa powiedzieli, może to jest brak wiedzy, może e, nie, nie posądzam o złe intencje. Natomiast pyta pan o ramy czasowe, bo pewnie to będzie najbardziej e, interesowało słuchaczy.
No jasne.
E, Takie inwestycje realizuje się zwykle w formule zaprojektuj i wybuduj. Tak więc na początku opracowujemy dobry opis zamówienia, tak zwany O P Z, i P F U, czyli plan funkcjonalno-użytkowy. To są takie instrukcje i wytyczne do technologii i do trasy, w której byśmy chcieli, żeby to metro przebiegało. Takie, takie przygotowania dokumentów przetargowych powinny być zrealizowane wspólnie z pracami geologów, georadarem, żebyśmy zbadali, co mamy i na jakiej głębokości pod ziemią. Na pewno odwiertami miejscowymi, żebyśmy wiedzieli już dokładnie, dokładnie, co, co się będzie znajdowało. Myślę, że opracowanie całej dokumentacji takiej przetargowej, i mówię o P F U, O P Z-cie, i puszczenie tego potencjalnie w obieg to jest około pół roku do dziewięciu miesięcy.
I budowa?
Po ogłoszeniu przetargu, panie redaktorze, mamy, mamy, mamy pytania wykonawców, mamy e, później pewnie odwołanie do K I O i mamy prekontrolę.
Do brzegu, <laughs> do brzegu.
Opracowanie O P Z-u, puszczenie przetargu sześć miesięcy, e, przetarg, procedura przetargowa do roku, w zależności od ilości odwołań, wykonawstwo między pięć a sześć lat.
No proszę, czyli w okolicach, <clears throat> przepraszam bardzo, w okolicach jakiegoś trzydziestego pierwszego drugiego roku, tak?
Tak by matematyka wskazywała.
Tak by matematyka wskazywała. Bardzo dziękuję. Mateusz Masłowski, członek Rady Naczelnej P S L, no i też dyrektor Dolnośląskiej Służby Dróg i Kolei był naszym gościem.
Bardzo dziękuję, dobrego dnia.
Rozmowa dnia w Radiu Wrocław.